Marek Czuku. Przycisk. Stał. Był w korzystnym położeniu, bo akurat ich nie było. Może na tydzień. Może na minutę. Oni nigdy nie mówili. Oni robili. Myślał o nich, przyjdą, nakarmią. Przyjdą, uderzą. Przyjdą, nacisną przycisk. Bo tak naprawdę nie myślał o nich jako o nich. Raczej o nich naciskających przycisk. Stał bez ruchu. Wodził oczami. Jego wzrok wyznaczał zasięg poznania. Przycisk był poza nim. Nie ma ich, nie ma przycisku. Może już nie przyjdą, nie nacisną. Ale kto nakarmi? Kto uderzy? Byle nie naciskał. Naciśnięcie przycisku budziło w nim wspomnienia z dzieciństwa. Obrazy. Obrazy. Tak, wiedział to. Nienawidzi. Nie ich, nie przycisku, ale pierwszych 5 lat życia. Ale był przycisk. Byli oni. Był on. Stojący. Stanie nie było celem. Było kompromisem. Między nim a nimi, nieobecnymi, nienaciskającymi. Pierwsze 5 lat życia też było kompromisem. Nie wiedział między czym. Nie było wtedy jeszcze przycisku. Chyba karmił go ktoś wtedy. Bił go ktoś wtedy. Przycisk też był kompromisem. Był czymś więcej. Iluzją, fragmentem, halucynacją. Oni już chyba nie przyjdą. Nie ruszał się. Stał. Na przycisku.